Spotykamy się z okazji wspaniałego jubileuszu 40-lecia naszego szpitala powiatowego w Lipsku. Piękny jubileusz, szpital powstał w 1984 roku, także 40 lat skończył w ubiegłym roku. Pani dyrektor przedstawiła historię szpitala zarówno w formie opisowej, jak i w formie tele, w formie filmu. No i to, co moim zdaniem najważniejsze, czyli nagrodzenie, wyróżnienie, docenienie personelu, w szczególności z naciskiem na wieloletnich pracowników szpitala, którzy niektórzy z nich pracują od samego początku do dzisiaj. Także jeszcze raz dla nich serdeczne podziękowania, bo to oni tworzą to miejsce i to dzięki nim nasze bezpieczeństwo zdrowotne tutaj mieszkańców, zarówno powiatu lipskiego, ale też nie tylko, jest zabezpieczone w jak najlepszym stopniu.
Takie spotkania nie odbywają się często. Mamy jubileusz 40-lecia szpitala w Lipsku. Jest to znamienita data. 40 lat to tak jak było w piosence i wybrzmiało, że to już, ale jeszcze przed nami mnóstwo kolejnych 40-leci, mam nadzieję. No i stąd tu jesteśmy. Przeszliśmy pomyślnie weryfikację, pomyślnie komisję, która nas sprawdzała, konsultowała i od ministra zdrowia otrzymaliśmy akredytację na okres 3 lat. Na poziomie 80%, co jest bardzo wysokie za pierwszym razem. Jest to ogromny sukces ludzi, ogromny wkład pracy. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Ja uważam, że to jest mój największy sukces. Są naprawdę wielcy, wyjątkowi ludzie. To oni tworzą klimat tego szpitala. To oni są bohaterami 40-lecia. Wszyscy pracowali na ten szpital. To, że otrzymaliśmy akredytację, to jest ich ogromna praca, ich wkład pracy. No sięgnęli gwiazd, jak powiedziałam.
Tworzycie Państwo szczególną społeczność i z pewnością wiele od Was zależy. Zależy od Was to, w jaki sposób, mówiąc o pracownikach medycznych, jak ten pacjent, który trafia bezpośrednio w ręce specjalistów po zabiegu, rehabilitacji, po pobycie w szpitalu, również będzie mógł kontynuować swoją pracę zawodową, wrócić do rodziny. Więc oczekiwanie społeczne jest takie, aby Państwo przede wszystkim mieli taką pewność, że wykonując ten zawód macie Państwo do spełnienia oczywistą misję. To w Państwa rękach zawsze jest ten efekt końcowy, a więc uśmiech na twarzy pacjenta, czy ewentualna wrażliwość na jego ból czy potrzeby zdrowotne, z którymi trafia do szpitala.
I tu zawsze patrzę na podziw dla ludzi, którzy potrafią choćby w tym ciężkim momencie dla danego pacjenta wyciągnąć taką pomocną dłoń albo wręcz starać się przekazać pozytywną energię tym, którzy w tym danym momencie cierpią. Szanowni Państwo, gratuluję serdecznie.